System budowy H plus H. Ściany z betonu komórkowego. Pierwsza warstwa. W systemie budowy H plus H bardzo istotne jest właściwe ułożenie pierwszej warstwy bloczków. Należy to tak wykonać, aby zniwelować wszelkie nierówności podłoża i otrzymać idealnie równą i wypoziomowaną górną powierzchnię, która umożliwi zastosowanie w kolejnych warstwach cienkiej spoiny poziomej o grubości nieprzekraczającej dwóch milimetrów. Roboty murarskie rozpoczyna się od ułożenia poziomej izolacji pod pierwszą warstwę bloczków. Izolacja zabezpiecza ściany przed przenikaniem wilgoci, która może pojawić się w ścianie fundamentowej. Można ją wykonać albo z papy termozgrzewalnej, albo z folii izolacyjnej. Bloczki pierwszej warstwy muruje się na zaprawie zwykłej, cementowej, która ma za zadanie zniwelować ewentualne nierówności podłoża. Zaprawę cementową można przygotować bezpośrednio na budowie w betoniarce, zachowując stosunek cementu do piasku jeden do trzech lub zastosować gotową mieszankę klasy M pięć. Murowanie pierwszej warstwy zaczyna się od ułożenia bloczków w narożnikach budynku. Po ustawieniu bloczka sprawdzamy jego poziom i pion za pomocą poziomnicy i korygujemy pozycję uderzeniami gumowego młotka. Do poziomowania bloczków z betonu komórkowego nie należy używać młotków metalowych, które mogą uszkadzać ich powierzchnię. W miejscach ściany, takich jak narożnik, gdzie czoło bloczka styka się z bokiem kolejnego, należy zadbać o wykonanie spoiny pionowej zaprawą do cienkich spoin H plus H. Po wykonaniu wszystkich narożników warto skontrolować ich pozycję za pomocą niwelatora lub wagi wodnej oraz główne wymiary i przekątne budynku taśmą mierniczą. Następnie pomiędzy ustabilizowanymi narożnikami rozciągamy sznurek murarski, który będzie wytyczał krawędź zewnętrzną ściany. W tej chwili można przystąpić do wypełniania przestrzeni pomiędzy narożnikami kolejnymi bloczkami pierwszej warstwy. Bloczki H plus H posiadają uchwyty montażowe, które sprawiają, że łatwe jest ich podnoszenie, przenoszenie i opuszczanie. Oprócz tego na swoich powierzchniach bocznych mają wyprofilowany unikalny system piór i wpustów, dzięki czemu podczas murowania nie ma potrzeby wypełniania zaprawą spoin pionowych. Przyspiesza to znacznie proces wznoszenia ścian. Oczywiście należy pamiętać o poziomowaniu i stabilizowaniu każdego bloczka za pomocą poziomnicy i młotka gumowego. W tym miejscu warto również zwrócić uwagę na sposób montażu jednowarstwowych ścian z betonu komórkowego H plus H. Takie ściany wykonane z betonu komórkowego klas gęstości trzysta pięćdziesiąt lub czterysta kilogramów na metr sześcienny o grubości czterdziestu dwóch lub czterdziestu ośmiu centymetrów mogą tworzyć ścianę zewnętrzną bez potrzeby stosowania dodatkowej warstwy izolacji cieplnej. Spełniają one wymagania dotyczące przewodności cieplnej ścian zewnętrznych. Tak grube ściany nie muszą mieć podparcia na całej swojej szerokości. Wystarczy, że spełniony jest warunek minimalnego oparcia ściany na dwie trzecie jej szerokości. Oznacza to na przykład, że ściana o grubości czterdziestu dwóch centymetrów powinna być podparta na szerokości dwudziestu ośmiu centymetrów, a może być przewieszona poza obrys ściany fundamentowej na czternaście centymetrów. Murując pierwszą warstwę od narożnika do narożnika, dochodzimy do miejsca, gdzie musimy wstawić ostatni bloczek. Najczęściej w tym momencie musimy dociąć bloczek do odpowiedniego wymiaru. Służy do tego piła ręczna z zębami widiowymi. Po docięciu bloczka, aby uzyskać idealnie gładką powierzchnię, można wyrównać ją za pomocą struga lub pac z papierem ściernym. Jeśli docięty bloczek będzie pozbawiony systemu piórowpust lub będzie stykał się z gładką powierzchnią innego bloczka, należy w tym miejscu spoinę pionową wypełnić zaprawą do cienkich spoin H plus H. Ostatni bloczek uzupełnia całość pierwszej warstwy. Do układania kolejnych warstw muru można przystąpić po związaniu zaprawy cementowej, czyli po około jednej do dwóch godzin od ułożenia pierwszej warstwy. Kolejne warstwy ściany. Przed murowaniem kolejnej warstwy bloczków należy sprawdzić, czy poprzednia jest idealnie gładka. Niewielkie nierówności można bardzo łatwo usunąć, szlifując bloczki strugiem lub pacą z papierem ściernym. Dzięki porowatej strukturze bloczków ta czynność przebiega bardzo szybko. Po szlifowaniu powstały pył należy usunąć za pomocą miotełki. Pozostawienie pyłu mogłoby sprawić, że zaprawa nie będzie dobrze przylegać do bloczków. Bardzo istotnym elementem, na który trzeba zwrócić uwagę podczas murowania, jest temperatura powietrza. Jeśli przekracza ona około dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, zaleca się, aby wierzchnią warstwę bloczków zwilżyć wodą, na przykład poprzez nałożenie jej pędzlem ławkowcem. Będziemy mieć wówczas pewność, że zaprawa do cienkich spoin nie wyschnie zbyt szybko. Możemy przystąpić do przygotowania zaprawy do cienkich spoin H plus H. Przygotowanie gotowej zaprawy jest bardzo proste. Wystarczy postępować zgodnie z instrukcją umieszczoną na opakowaniu. Całość suchej mieszanki łączymy z wodą, której ilość odczytujemy z opisu na worku. Następnie mieszamy ją za pomocą mieszadła umieszczonego w mieszarce lub wiertarce wolnoobrotowej. Przygotowana zaprawa powinna mieć jednorodną konsystencję podobną do gęstej śmietany. Murowanie każdej kolejnej warstwy rozpoczynamy od narożników. Zaprawę do cienkich spoin nanosimy ząbkowaną kielnią. Mamy wówczas gwarancję, że warstwa zaprawy osiągnie wymaganą grubość około jeden do dwóch milimetrów. Tak jak w przypadku pierwszej warstwy, bloczek w narożniku pozycjonujemy za pomocą poziomnicy i gumowego młotka. Następnie pomiędzy ustabilizowanymi narożnikami rozciągamy sznurek murarski i uzupełniamy warstwę.
Bloczki układamy na uprzednio naniesionej zaprawie do cienkich spoin na długości około dwóch do trzech bloczków. Bardzo ważny jest sposób opuszczania bloczka na warstwę. Wykonujemy to poprzez zetknięcie bloczka do wcześniej wymurowanego i opuszczenie w dół po systemie pióro-wpust. Położenie najpierw bloczka na zaprawie i przesunięcie go do już wmurowanego jest błędem. Zaprawa może wówczas zrolować się, tworząc klin, który uniemożliwi dokładne przyleganie bloczków na powierzchni czołowej. Montując kolejną warstwę bloczków, należy również pamiętać o przesunięciu spoin pionowych. Wystarczy przestrzegać warunku przesunięcia spoin pionowych o cztery dziesiąte jego wysokości, co dla bloczków H plus H o wysokości dwudziestu pięciu centymetrów daje wartość dziesięć centymetrów. Ekipa murarska oprócz ścian zewnętrznych może mieć do wykonania również ściany wewnętrzne nośne. Te dwa rodzaje ścian najlepiej wznosić jednocześnie. W takim wypadku trzeba pamiętać o konstrukcyjnym przewiązaniu murarskim obu ścian. Tak jak w pierwszej warstwie, murując kolejną, dochodzimy do miejsca, gdzie musimy wstawić ostatni bloczek. Do odpowiedniego wymiaru docinamy go ręczną piłą widiową. Nakładamy zaprawę do cienkich spoin na pozbawiony systemu pióro-wpust bloczek i opuszczamy go na warstwę. Ostatni bloczek uzupełnia całość kolejnej warstwy muru. Prace postępują bardzo szybko, między innymi dlatego, że bloczki H plus H produkowane są z bardzo dużymi dokładnościami wykonania z kluczową w procesie murowania tolerancją wymiaru wysokości plus minus jeden milimetr. System budowy H plus H jest jednym z najszybszych systemów do wznoszenia ścian. Zbrojenie strefy podokiennej. Murując kolejne warstwy muru, dochodzimy do miejsca, gdzie będzie usytuowany otwór okienny. Strefa podokienna to specyficzne miejsce w każdej konstrukcji murowej, gdzie dochodzi do kumulacji sił i naprężeń występujących w ścianie. Może powodować to powstawanie zarysowań ukośnych odchodzących w dół od narożników okien. Zjawisko to oczywiście jest niezależne od rodzaju materiału ściennego użytego do konstrukcji budynku. W przypadku ścian wykonanych z betonu komórkowego strefę podokienną łatwo zabezpieczyć, wykonując jej wzmocnienie stalowym zbrojeniem. Zbrojenie montuje się pod ostatnią warstwą bloczków podokiennych w przygotowanych podłużnych bruzdach. Dwa lub trzy rowki najłatwiej wykonać za pomocą rylca, tak aby były one przedłużone poza obrys okna co najmniej o pięćdziesiąt centymetrów z obu stron. Bruzdy oczyszczamy z powstałego pyłu i wypełniamy je zaprawą do cienkich spoin. W tak przygotowanych rowkach umieszczamy wcześniej docięte pręty zbrojeniowe o średnicy sześć lub osiem milimetrów. Do zazbrojenia strefy podokiennej można również wykorzystać dostosowane do szerokości ściany gotowe, prefabrykowane kratki zbrojeniowe z prętów o średnicy półtora milimetra, które umieszcza się bezpośrednio w warstwie zaprawy do cienkich spoin. Podczas murowania kolejnych warstw muru przy otworze okiennym czy drzwiowym należy stosować identyczne zasady jak dla typowej warstwy. Należy jedynie pamiętać, aby długość bloczka kończącego ścianę przy krawędzi otworu wynosiła nie mniej niż jedenaście i pół centymetra.